Rozdział czternasty. Olbrzym niszczy dobro i pan mdłe serce. Gdy rano cała rodzina wstała, chrześcijanka poleciła Jakubowi przeczytać jeden rozdział z Pisma Świętego. Przeczytał więc pięćdziesiąty trzeci rozdział proroka Izajasza. Po czym pan rzetelny zadał następujące pytanie. Dlaczego jest powiedziane o Zbawicielu, że ma wyróść z ziemi suchej, a także, że nie miał kształtu ani piękności? Pan Wielkie Serce na to rzekł. Na pierwszą część tego pytania odpowiem tak. Chociaż naród izraelski, z którego według ciała wywodzi się Chrystus, był ludem wywołanym, eklezja, to jednak na przestrzeni wieków stracił niemal w zupełności moc i ducha prawdziwej religii. Na drugą zaś część tego pytania odpowiem tak. Słowa te wypowiedziane są jak gdyby ustami niewierzących ludzi, którym brak oka zdolnego do tego, aby zajrzeć do serca naszego księcia, dlatego oceniają go według ubóstwa jego zewnętrznego wyglądu. Czynią oni podobnie jak ci, którzy nie wiedzą o tym, że drogocenne kamienie otoczone są niepozorną skorupą. Gdy więc taki klejnot znajdują, wyrzucają go tak, jak się wyrzuca zwyczajne kamienie, nie będąc świadomi tego, co znaleźli. No dobrze, rzekł Gajus, ale skoro jesteście tutaj, a wiem o tym, że pan Wielkie Serce świetnie włada bronią, pragnąłbym, abyście po spożyciu śniadania udali się wraz ze mną na przechadzkę po polach. Może nam się uda dokonać jakiegoś dobrego czynu. W odległości około jednej mili stąd ukrywa się bowiem niejaki niszczy dobro, olbrzym, który w tych okolicach nieustannie atakuje pielgrzymów idących gościńcem królewskim. Ja zaś orientuję się mniej więcej, gdzie jest jego jaskinia. Jest on hersztem kilku złodziei i byłoby bardzo wskazane uwolnić tę stronę od niego. Zgodzili się na to i poszli. Pan Wielkie Serce ze swoim mieczem, hełmem i tarczą pozostali zaś z włóczniami i drągami. Gdy przyszli na miejsce, znaleźli olbrzyma trzymającego w swych rękach niejakiego pana Mdłe Serce, którego pojmali na drodze słudzy olbrzyma. Olbrzym właśnie przetrząsał jego kieszenie, mając zamiar po chwili zjeść go z apetytem, pozostawiając tylko kości, jako że był z natury ludożercą. Gdy zobaczył jednak u wejścia do jaskini pana Wielkie Serce wraz z jego przyjaciółmi uzbrojonych, zapytał, czego chcą. Wielkie Serce, chcemy ciebie. Przyszliśmy pomścić krzywdę wielu pielgrzymów, których zabiłeś, pojmawszy ich i wywlókłszy z królewskiego szlaku. Wyjdź zatem z jaskini.
Olbrzym wziął do ręki broń i wyszedł, po czym rozpoczął się bój trwający przeszło godzinę. Gdy zaś przystanęli chwilę dla nabrania tchu, olbrzym odezwał się tymi słowami: Dlaczego znajdujecie się tutaj na moim terenie? Wielkie serce, aby pomścić krew pielgrzymów, jak ci już powiedziałem. Natarli więc na siebie ponownie i olbrzym zmusił pana Wielkie Serce do cofnięcia się w tył. Ruszył on jednak z odwagą ponownie do przodu i tak po mistrzowsku zaatakował głowę i boki olbrzyma, że wytrącił mu broń z ręki. Poraziwszy go więc w ten sposób i pozbawiwszy życia, odciął mu głowę i przyniósł ją do gospody. Wziął też z sobą tego pielgrzyma, którego porwał olbrzym, pana Mdłe Serce, i przyprowadził go do swej kwatery. Gdy znaleźli się w domu, pokazał tę głowę całej rodzinie, po czym zatknęli ją na wysokim drzewcu, podobnie jak uczynili to w poprzednim wypadku, aby była postrachem dla tych, którzy usiłowaliby w przyszłości czynić to samo, co on. Następnie zapytali pana Mdłe Serce, w jaki sposób wpadł w ręce olbrzyma. Na to ów biedny człowiek odpowiedział: jak widzicie, jestem człowiekiem chorowitym, ponieważ zaś śmierć zazwyczaj raz dziennie pukała do moich drzwi, pomyślałem, że zapewne w domu moim nigdy już nie będę zdrowy. Wyruszyłem więc na pielgrzymkę i zawędrowałem aż tutaj, z miasta Niepewne. Tam się bowiem urodziłem, skąd też pochodzi mój ojciec. Jestem człowiekiem bardzo wątłego ciała, a też i umysłu. Ale pragnieniem moim jest spędzić resztę życia na drodze pielgrzymki, choćby nawet przyszło mi czołgać się na rękach i nogach. Gdy przyszedłem do ciasnej bramy, która znajduje się na początku tej drogi, pan jej przyjął mnie bardzo serdecznie. Nie miał też żadnych zastrzeżeń z racji mego wątłego wyglądu czy mdłego serca. Lecz wyposażył mnie w to wszystko, co mi było potrzebne do podróży i rozkazał mi mieć nadzieję aż do końca. Gdy przyszedłem do domu tłumacza, również doznałem wielkiej dobroci. Ponieważ byli tam zdania, że wdrapanie się na wzgórze trudów jest dla mnie zbyt wielkim wysiłkiem, polecili jednemu ze sług, aby mnie zaniósł na jego szczyt. Dużo mi też pomogli współpielgrzymi, choć żaden z nich nie chciał iść tak powoli, jak ja muszę to czynić. Gdy jednak któryś z nich znalazł się około mnie, życzył mi, abym nie tracił ducha i oświadczył, że jest to wolą pańską, aby pociecha dana była bojaźliwym i słabym. Pierwszy Tesaloniczan pięć czternaście. A potem szli żwawo dalej. Gdy znalazłem się przy ścieżce napaści, zjawił się przede mną ten olbrzym i kazał mi stanąć do boju. Ale niestety przy mojej słabości potrzeba mi było raczej jakiegoś środka na wzmocnienie serca.
Podszedł więc i zabrał mnie. Byłem jednak przekonany, że mnie nie zabije, nawet wtedy, gdy mnie zawlókł do swej jaskini. Wierzyłem, że mi się uda ujść stamtąd z życiem, a to dlatego, że nie poszedłem tam dobrowolnie, a słyszałem, że żaden pielgrzym pojmany gwałtem, jeśli całym sercem nadal lgnie do swego pana, nie umrze z ręki wroga, lecz zostanie z niej wyrwany stosownie do prawa opatrzności. Tego, że zostanę obrabowany, spodziewałem się i istotnie tak się stało. Niemniej, jak widzicie, ocalałem i za uratowanie mego życia dziękuję królowi jako wybawcy, a wam jako wykonawcom jego woli. Mam przed sobą zapewne szereg dalszych ataków, ale to jedno postanowiłem, aby biec, gdy tylko będę mógł, aby iść, gdy nie będę mógł biec i aby czołgać się, gdy nie będę mógł iść. Co do zasadniczej sprawy, to jestem dzięki temu, który mnie umiłował, całkowicie upewniony. Droga moja jest przede mną, a moje serce już jest po drugiej stronie tej rzeki, przez którą nie prowadzi żaden most, chociaż mam, jak widzicie, mdłe serce. Wtedy stary pan rzetelny rzekł: czy nie znałeś swego czasu pewnego pielgrzyma, któremu na imię było Bojaźliwy? Mdłe serce. Ależ oczywiście, że go znałem. Pochodził z miasta Głupoty, które leży w odległości czterech mil na północ od miasta Zagłady i równie odległego od miasta, w którym ja się urodziłem. Pomimo to dobrze się znaliśmy, był on bowiem mym stryjem. Byliśmy z usposobienia bardzo do siebie podobni. Był on nieco niższego wzrostu, lecz i z wyglądu byliśmy do siebie podobni. Rzetelny. Niewątpliwie znałeś go dobrze, chętnie też w to uwierzę, że byliście spokrewnieni, gdyż jesteś również taki blady jak i on, takie samo masz spojrzenie, a także sposób mówienia bardzo podobny. Mdłe serce. Większość tych, którzy nas obu znali, twierdzili to samo. A zresztą wiele jego cech poznanych przeze mnie znajduję po największej części w sobie. Wejdź więc, mój panie, rzekł Gajus, i bądź dobrej myśli. Witam cię serdecznie w moim domu. Czego tylko sobie życzysz, żądaj śmiało, a moi słudzy chętnie spełnią wszystkie twoje polecenia. Pan mdłe serce na to rzekł. To naprawdę nieoczekiwana łaska, tak jakby słońce zaświeciło z bardzo ciemnej chmury. Czy olbrzym niszczy dobro zamierzał udarować mnie taką łaską, gdy mnie zatrzymał i postanowił mnie puścić dalej? Czy pragnął, abym po wypróżnieniu przez niego moich kieszeni udał się do mego gospodarza Gajusa? A jednak tak się właśnie stało.
Gdy Gajus w ten sposób rozmawiał z panem Mdłe Serce, do drzwi podbiegł jakiś człowiek, zapukał i zawołał: w odległości około półtora mili stąd niejaki pan nieszczery pielgrzym został zabity na miejscu przez piorun. Ach, jaka szkoda, rzekł pan Mdłe Serce, nie żyje? Kilka dni temu mnie dogonił i chciał mi towarzyszyć. On również był przy mnie w momencie, gdy mnie zabrał olbrzym niszczy dobro. Umiał jednak szybko biegać, więc uciekł. Wydaje mi się jednak, że on uciekł, aby umrzeć, a ja zostałem pojmany, aby żyć. Gdy coś pozornie grozi, że na miejscu zgładzi cię, ratunkiem z najgroźniejszych trwóg najczęściej staje się, choć spojrzeć w Boga twarz, to śmierć, a jednak często dar. Żywota pokornemu da, w tym radość ma bez miar. Mnie do jaskini wciągnął wróg, gdy umknąć zdołał on, a jednak życie cząstką mą, gdy jego nagły zgon.